Witam w nowej serii y, San Andreas. No, każdy wie. Y, robimy content, y, <laughs> znaczy, kurczę, nagrywało to wiele fajnych osób. Arcydolt, y, Andrzej, y, Renia, Gram Renia i, i, i ten, jak on miał, Jo, Jorn, Jorn też. Pozdrawiam wszystkich. Wiem, że czekaliście, bo mówiłem, oni przeszli San Andreas, to ja nie przejdę, ja nie przejdę San Andreas na moim kanale. No kurczę, to musiało się pojawić San Andreas na kanale Ziemniok, lecimy. Nowa gra. Ja już nic nie mówię, tylko tak będzie. Pierwsze, o tutaj, lotnisko międzynarodowe.
After five years on the East Coast, it was time to go home.
To jest to, ludzie, to jest ta seria na moim kanale, legendarna.
What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Passenger, show us your hand.
Kurczę, tuż przed Grove Street nas zatrzymali, no.
Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
My money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah!
Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do.
So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here. This Baller country.
I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang.
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down? We'll be right over.
See you, Hernandez.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballers won't give a shit.
Pięknie. Oh shit, here we go again. Ukradnijmy rower. Zróbmy to... Te, ten legendarny, kurczę, zbrodnie światów. Ukradnij rower. Ło cholera! Ballasi nas potrącili. Co w takim razie robimy? Oddawaj wóz, pajacu!
Don't sweat.
Muszę wyłączyć radio. Niestety. Wiem, że muza z San Andreas, ale YouTube nie za bardzo ją lubi. Ale za to nie wiem, czy mi się włączy moje radio. Nagrałem własne radio, więc... Yy, utwory.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Słyszycie to? Co jest w radiu?
Samolot,
Tak to robi nasz pilot, nasz pilot.
Cały dzień
Tylko ty musisz się bać, to pilot. O nie, wyś, wsiadaj do auta, słuchaj muzy. Dajcie znać, czy chcecie takiej muzy słuchać.
O, Team, O, Team Ziemniok.
Team Ziemniok. Nie wiem, czy to podgłośnić, czy ściszyć, ale okej.
Team Ziemniok, o, Team Ziemniok, o, Team Ziemniok. Nie muszę być
Ziemniok, by się tak czuć, ziemniok ja zawsze zagram jak z nut. Nieważne dom, ziemniok czy bób, ziemniaki w tył, ziemniaki w przód. Oni idą w gół, idziemy do góry, z nami jest dziura, nad nami kury, zabijamy muchy, przebijamy mury, ej! Dobra, fajnie się słuchało, ale trzeba na pierwszą misję. Co jest, gościu? Czemu mi do garażu wlazł? Ty, chodź tu. Nie kradnij mi auta, kurde. Czekaj. Tu jest broń. Na dachu jest broń.
Trzeba ją zdobyć. Sekretna broń. Dobra. Um, nagrywa się wszystko, dobra. Mam nadzieję. Ciulu, nie kradnij mi nigdy więcej aut. Piona.
Oh, you're too kind.
Je, ludzie z Grove Street, okej. Chwila. Dobra, robimy, robimy pierwszą misję, robi się. Big Smoke.
Stop it! What are you doing? Carl, Brian, stop it!
Quit it. Moms are here.
Mom, they're up to something.
You picked the wrong house, fool!
Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl.
Wow!
Chill, chill.
Big Smoke wjeżdża na rejony.
C J. Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man?
Tak jest.
Nah, man. It's my mom's, homie.
Grubas z San Andreas!
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Hmm. Gruby ciul.
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Kurczę, ten Big Smoke to jest jedna z moich ulubionych postaci w tej grze.
I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Oh, come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet fucking asshole.
Oh, shit. Here we go again.
This shit's real fucked up.
Oh shit, here we go again.
Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And Big Devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then asks questions second.
Ballers! Drive by! Incoming!
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man.
O.
It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Pierwsza misja, ukradnij rower. Druga misja, ukradnij rower. Fajne te San Andreas, naprawdę. Dobra, jedziemy za grubasem. O nie, wywaliłem się serio jakiś samochód. Kurde, ballasy. Ballasy, ciule.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Things has changed around here.
C J, watch your back round here, man.
Kurde, gdzie wy skręcacie?
How I get so bad?
Jezu.
I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive families. We don't roll with them no more. Move it, C J, move it.
Idiot!
Your vehicle appears to...
Dobrze. Jestem pierwszy. Lol. No jak jesteś za daleko? To oni są za daleko. Doganiać.
Keep up, C J.
Jej.
Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
Motherfucker.
You just a liability, C J. Why you bother coming back?
Kurde, gościu, zamknij się. Ja jestem...
Straight back into the game, right, dog?
C J to kozak.
Was it this bad before you left?
Przynajmniej...
Whoa.
Przynajmniej Big Smoke mnie rozumie. <laughs> Przynajmniej Big Smoke mnie docenia. Dobra, teraz tu skręcamy. I na skatepark. Dobrze. Oni będą za mną jechać, bo są ulanymi grubasami. Hmm. Grubasy z Grove Street.
Dickless asshole!
Dawać, dawać, szybciej. <laughs> Szybciej, ruchy!
East Coast got you all thinned out,
What is this?
O nie, grubas mnie wyprzedza.
home.
O nie, ballasi.
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
Po, pokonałem ballasów, chłopie.
O nie, policja. O nie, balasy tam z, z ten. Dobrze. Jesteśmy w domu. O nie, Grubas mnie wyprzedził. Dlaczego? Grubas na rowerze, Grubas na rowerze jest szybszy. Dlaczego tak? O nie, Malasi. O. O nie! Jeny. Jeszcze w jakiś słup walłem. No i Grubas wygrał wyścig ze mną. Nie wierzę, że to się stało. Nie wierzę, że to się stało.
What's the matter?
No i fajnie, wygrałem bez rowera. Ko- <laughs> Ktoś tak kiedyś zrobił?
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Nie wiedziałem, że to możliwe jest.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
Nie wiedziałem, że tą misję
You want some?
I got a whole lot going on.
można zrobić bez rowera, chopie.
Tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Normalnie bez rowera.
Chill and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Ten to będzie tylko nas hejtował. Ale w sumie prawie jak ten. Komentarze pod moimi filmami. No i proszę państwa. Misja wykonana, respekt plus. Hopie. C J, pokaż, jak jesteś twardziel. Pokonałeś wszystkich ballasów, a pokonasz jeszcze więcej. Yy, no i domek nawet dostał. Dobra. Przy moich ziomkach z Grove Street, zielonych, żegnam wszystkich bardzo serdecznie.
Say, baby, it's me and you. Yo, give me some love, homie.
O, jeszcze posłuchamy sobie mojej pioseneczki w radiu w San Andreas.
Hey, baby.
Czajcie to, że w San Andreas zrobili moją pioseneczkę.
Spać.
O nie, to jest akurat ładna siedemnastka, to nie. Żegnam, widzimy się w, w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, siemano.